Zainwestowanie w tą jakość będzie zwracać latami.
Bardziej nas interesuje, jaka będzie lampa wisiała nad stołem, niż to, jaką będziemy mieli technologię łazienki.
Czy design to nie jest właśnie funkcjonalność?
Daje to takie poczucie w ogóle lekkości tej serii. To jest naprawdę sztos i gdybym miał coś jeszcze zmieniać, to bym właśnie zmieniał. Kasiu, wysoka jakość, funkcjonalność, to wszystko, co ma Geberit. Czy to też jest wysoka cena? Czy to są też produkty, na które wszystkich będzie stać? Czy ten wachlarz tych produktów jest na tyle uniwersalny, że każdy będzie mógł w jakiś sposób sobie na to pozwolić?
Wiesz, tutaj nasuwają mi się w sumie dwie odpowiedzi, bo tak na dobrą sprawę wachlarz ceramiki Geberit jest bardzo szeroki i trafia i do marki premium, i znajdziemy takie standardowe rozwiązania, które są zdecydowanie w lepszej cenie, ale pamiętaj, że tak naprawdę y, zainwestowanie w tą jakość to jest coś, co się będzie zwracać latami, bo ten czas użytkowania, jak sobie podzielimy przez tą cenę i na początku zainwestujemy troszeczkę więcej tych pieniędzy, to po prostu nam się to zwróci w jakości tego produktu.
No tak.
No to jest element stałej zabudowy, tak? Więc pamiętajmy, że naprawdę lepiej zainwestować w to, co się sprawdzi, co ma części wymienne, tak jak Ci wspomniałam, na przykład przy okazji stelaża dziesięć lat gwarancji, czy tych części zamiennych pięćdziesiąt lat.
Tak. Tak. Tak, tak.
To jest coś, czego tak naprawdę nie możemy tutaj porównywać z inną marką. I myślę, że w ogóle biorąc pod uwagę jakby obsługę, serwis, to to są takie kluczowe rzeczy, które teraz mają naprawdę kolosalne znaczenie.
Czasami nie wszyscy do tego przywiązują tak dużą wagę, jak my przywiązaliśmy wagę do rzeczy, które są wokół Geberit, tak? A więc to jest o tyle istotne, wydaje mi się, że my czasami zwracamy uwagę na rzeczy, które, nie wiem, najbardziej widać, takie najbardziej designerskie.
Mhm.
Bardziej nas interesuje, jaka będzie lampa wisiała nad stołem, przysłowiowo całkowicie oczywiście o tym mówię, niż to, jaką będziemy mieli technologię łazienki, tak?
Mhm.
I funkcjonalność jej. A więc po prostu wydaje mi się, że to, to jest bardzo ważne przy, przy tworzeniu takiego projektu i pomysłu.
Ale zobacz, ale zobacz, czy design to nie jest właśnie funkcjonalność, ergonomia, tak?
No absolutnie jest. Absolutnie jest, wydaje mi się, i tutaj też fajnie, że, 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 że można to tak mocno i stanowczo podkreślać przy marce Geberit. Stawiając na Geberit, właśnie postawiłem na to funkcjonalność, tak? Można mieć produkty bardzo przydatne. W twoim przypadku powiem, że AquaClean, tak? Który jest, no, kiedyś, kiedyś nie myślałem, dzisiaj sobie trochę nie wyobrażam.
Super rozwiązanie.
Natomiast chodzi o to, że, że każda rzecz, która jest dla nas jakimś komfortem, szybko się do niego przyzwyczajamy. Ja, takie jest powiedzenie, które Coraz bardziej rozumiem jego znaczenie, że człowiek do pewnego rodzaju standardu szybko się przyzwyczaja. Nie powiem luksusu, bo to dużo. Standardu. A, a gorzej jest zdecydowanie, jak sobie coś nagle trzeba y, zmienić, tak? Jaki jest twój, Kasia, ulubiony produkt?
Mój ulubiony produkt, ja bym tutaj bardziej zahaczyła o same kolekcje.
Mhm.
Wiesz, ja jestem fanką generalnie wykończeń matowych, e, takich satynowych.
Oj, to ja też. Czyli już mówisz też w naszym imieniu, to proszę.
O, dobrze, to, to teraz będę mogła Ci powiedzieć nazwami, bo faktycznie jest tutaj kilka takich rozwiązań. E, Jeśli mówimy o frontach meblowych, to też mamy podział na maty, połyski, satyny i różne struktury. W ceramice Geberit, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, mamy serię Icon, która ma na przykład ceramikę matową i tam mamy umywalkę w takim właśnie matowym wykończeniu.
Tak, i to jest naprawdę sztos i gdybym miał coś jeszcze zmieniać, to bym właśnie zmieniał.
No właśnie, ale e, wspominałam Ci wcześniej o ceramice One, która jest akurat taką moją ulubioną serią. Jest bardzo prosta, e, funkcjonalna, no to oczywiście, ale, ale po prostu ten design jest taki e, prosty, plastyczny, który może być wykorzystany w wielu projektach i ona właśnie między innymi ma miskę e, W C, którą e, no, możemy zobaczyć w tym wykończeniu matowym razem z deską e, toaletową. Więc to jest fajne rozwiązanie. Możemy to połączyć z, z już jakby z każdą aranżacją przestrzeni, na którą będziesz miał e, ochotę. Natomiast jest jeszcze jedna wersja mm, umywalki i to jest seria Xeno dwa. E, świetna w dotyku. Ja mam taką e, no to, to, tak po prostu specyfikę zawodu. Ja lubię te rzeczy dotknąć. One, one wpływają na takie dokładnie.
No tak. Tak sensorycznie.
Umywalka jest mineralna, więc ona nie jest wykonana z ceramiki klasycznej. Natomiast ta powłoka, ta satynowość, aż chce się ją dotknąć, to jest materiał ciepły i ten design w ogóle serii Xeno dwa połączonej z szafką, która ma na przykład rant pod umywalką podświetlony.
A właśnie zwróciłem na to uwagę i chciałem o to też zapytać, a więc fajnie, że o tym powiedziałaś. Daje to takie poczucie w ogóle lekkości tej serii i, i, i lekkości tej linii, no bo światło, nie znam się tak jak ty, w ogóle się tak nie znam jak ty, ale <laughs> światło daje tą lekkość, tak?
Tak, tak. Ale dobrze, dobrze rozumiesz, o co chodzi i, i zauważyłeś też tą formę, tak?
Tak.
Ona mimo dużych rozmiarów umywalki możemy dzięki temu zastosowaniu światła faktycznie unieść ją troszkę.
To światło jest zaraz na, pod zlewem, na rancie, na samym brzegu, po prostu całej chyba szafki wzdłuż szafki.
Tak. Dokładnie. Na całej, na całej linii umywalka, szafka.
Tak, to faktycznie pięknie, designersko, lekko, to to co lubię. Ja w architekturze uwielbiam szkło, bardzo lubię metal, drewno, tak?
Wszystko pasuje.
A wszystko, jeżeli to jest jednocześnie dobrze doświetlone, tak jak przy akcesoriach Geberit, no to wygląda to świetnie. Kasiu, dziękuję Tobie bardzo za tą rozmowę.
Ja tobie również.
Dziękuję za to spotkanie, dziękuję za masę wskazówek dobrych, funkcjonalnych, praktycznych. Mam nadzieję, że osoby, które nas będą oglądały, oglądają, skorzystają z tego i na pewno wyniosą coś do siebie.